Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym świecie Hardcore Minecraft, gdzie ostatnio udało nam się pokonać smoka i mamy sześćdziesiąty szósty poziom, więc w dzisiejszym odcinku zajmiemy się trochę budowaniem, przede wszystkim zbudowaniem Enchanting Roomu, bo musimy się ulepszyć. E, lecz jeśli podoba Ci się ta seria, nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować tego kanału i napisać mi w komentarzu, co mógłbym wybudować lub zrobić w kolejnym odcinku, jakieś zadanie. Lecz przed tym, jak musimy zacząć budowę, w sumie mógłbym sprawdzić, czy nie mam lepszego kilofa, a jakiego kilofa, e, siekierki lepszej, e, bo będziemy potrzebować wyciąć naprawdę dużą ilość drzew. W sumie mógłbym sobie zrobić już e, diamentową siekierkę, ale to na pewno poczeka. Chciałbym tutaj na pewno ten teren nieco lepiej zagospodarować i zastanawiałem się, czy aby na pewno chciałbym, żeby tutaj stał nasz ten domek, bo on nie jest e, wcale taki ładny e, i zastanawiałem się nad jakimiś teksturpakami, żeby to wszystko ładnie wyglądało. E, Musimy też zejść, trochę pokopać węgla, żelaza i tak dalej, więc naprawdę dużo dzisiaj jest przed nami roboty. Zgarniamy tarczę i lecimy do cave'u, ponieważ potrzebuję trochę żelaza, trochę węgla i takich rzeczy do budowy. Zostawmy sobie tą wodę, by nią wrócić w przyszłości i już tutaj ktoś we mnie strzela, nawet nie widzę skąd. Aha, stąd. Z fortunką powinno iść to naprawdę bardzo szybciutko, bo węgiel nam się przyda na pochodnie i w sumie, w sumie na coś jeszcze, nie wiem, no i na przepalanie w sumie kobla na przykład, żeby zrobić stone bricki, więc on się na pewno nam przyda, tak samo przyda nam się żelazo na jakieś lampiony, więc trochę musimy pokopać. Okej, wybrałem, że zbudujemy to tutaj, zrobiłem takie minimalnie przejście od naszego domku, chociaż nadal się zastanawiam, czy to będzie nasz domek, bo on nie jest na tyle ładny, by to był nasz domek, a może to być fajne zejście do kopalni, więc nad tym jeszcze muszę pomyśleć, możecie mi dać znać, zrobimy może tutaj zejście do kopalni, a gdzieś tam wybudujemy swoją jakąś willę. I stwierdziłem, że nasz Enchanting Room będzie właśnie w takich dyniowych tutaj otoczeniach, bo stwierdziłem, że to trochę się kojarzy może z wiedźmą czy coś takiego. E, tutaj dałem takie barierki, by to wszystko legalnie, legalnie, legitnie wyglądało, fajnie. I tutaj zamierzam zrobić nieduży jakiś domek wiedźmy. Nie mam jeszcze konkretnego pomysłu na to, e, lecz fajnie by było, jakby tutaj właśnie taki domeczek powstał. Em, zaczniemy może od tego, że pierwsze ramiona naszego domku, czy chcemy równo, żeby prowadziła ścieżka do, do drzwi, czy może gdzieś tutaj wybudujemy? Nie, no równo chyba, żeby było. Wpadłem na mega fajny pomysł, żeby zbudować naszą chatkę wiedźmy, lecz do tego potrzebuję troszeczkę więcej netherbricków, tych, którzy, które są w fortecy. I z tego co pamiętam, do fortecy nie mieliśmy aż tak daleko od naszego portalu.
W sumie to kwarc też nam się przyda, e, więc pozbierajmy go trochę. Może nie aż tak dużo, ale zawsze... Czekaj, czy kopiemy? Dobrze, z fortunką trzy, okej, git, gitara. Wykopmy sobie trochę kwarcu i tutaj jest nasza forteca. I szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy to jest ty. Zespałnił nam się na twarzy szkielet, okej. Ten knockback jest strasznie, ale to strasznie słaby. No ale nic, to szybko kopię ten kilofek. Dobra, zgarnijmy to i chodźmy po nasz e, netherbrick. W zasadzie go jest tutaj dużo, więc szykuje się... Nawet jest szybszy niż ten diamentowy. Dobra, żeby przy, przypadkiem nie spaść do lawy. To pokopmy sobie tym, później go naprawimy. Mam nadzieję, że da się normalnie napalić tak jak diamentowy żelazem. O, okej, tutaj się nam kończy, ale tutaj powinno być już gites. Na spokojnie wykopiemy sobie, no trochę tego potrzebuję. Mogę wam zdradzić, że potrzebuję tego do wybudowania e, dachu w naszym domku. Mam nadzieję, że to fajnie będzie wyglądało. Okej, wydaje mi się, że nasza chatka wiedźmy jest już gotowa. Znaczy to się tak naprawdę jest nasz enchanting room, ale fajnie to mam nadzieję, że wygląda. Możecie dać znać. Trochę się napracowałem nad tym domkiem, nie będę ukrywał. E, I nie wiem, czy w ogóle podczas budowania e, do was coś mówiłem, bo skupiłem się, żeby to szybko w miarę ogarnąć. Tutaj z boku nie wygląda to najlepiej, bo widać te te i nie miałem pomysłu, jak to zakamuflować, ale nie patrzmy z boku, bo patrzymy od frontu, a środek prezentuje się następująco. Tutaj taki obraz, tu eleganckie beczki, w których oczywiście nic nie ma, bo po co. I tutaj jest nasz enchanting table e, z głową smoka. Elegancko tutaj są skrzyneczki, gdzie będziemy mogli dać e, itemy, które będziemy enchantować. Tutaj jest ten do e, desenchantowania wszystkiego, więc w zasadzie możemy pójść po nasze wszelkie diamenty, jakie mamy, skraftować sobie przedmioty i wykoksić się jak się tylko da. Protection cztery, Respiration trzy, to to jest naprawdę kozacki hełm. Tutaj mamy Protection cztery i Mending, to jest w sumie jeszcze kozacki hełm. Blast Protection to to do de-enchantu, bo to nam się totalnie nie przyda. Fire Protection również raczej nie. I tutaj mamy Mending, więc to jest kozacka sprawa. Protection cztery, aktualnie jaką mamy? Fire Protection, ok, czyli tutaj będzie lepsze, tylko że tutaj jest... Um... Ale dobra, ona jest... O nie! Curse of Binding! O nie, to jest z nami połączone, ja tego nie mogę zdjąć, dopóki się to nie rozwali. Unbreaking trzy Fire Protection, no okej, no to niestety troszeczkę tutaj zmaściłem. Ale dobra, zacznijmy od kilofu, bo czemu nie? E, kilof to jest ważna rzecz, zobaczymy jakie dzisiaj... Aha, lapis lazuli. Tylko czy ja mam jakikolwiek lapis lazuli? Wydaje mi się, że nie kopałem lapis lazuli, Więc jeszcze przed tym, przed enchantowaniem będę musiał się po raz kolejny wybrać do kopalni. E, chyba że coś wybuduję, a w następnym odcinku sobie coś zenchantujemy. I chyba postanowiłem, że to tutaj to będzie zejście do naszej kopalni, bo to jest za brzydkie na nasz domek, tak mi się wydaje. Ale dajcie znać w komentarzach, bo, e, bo ważne jest wasze zdanie. To mi się mega podoba. Fajnie mi to wyszło, możecie dać znać w komentarzach, ale dobra, nie przedłużajmy. W takim razie pójdę pokopać, yy, znaleźć, spróbuję znaleźć yy, może lapis lazuli. W sumie mamy wszystko, co potrzebne, yy, więc możemy iść, więc żeby poenchantować jeszcze trochę w tym odcinku. Nie wiem, jak rzadki jest lap-, a, jeszcze możemy wziąć ten kilof z fortunką. Więc w dzisiejszym odcinku postanowiłem, że jeszcze zalepię tutaj tą dziurę. E, nie chcę, nie będę robił tutaj jakiegoś spadu, a wejście do naszej kopalni będzie gdzieś tutaj, gdzieś tutaj zrobione, e, żeby ono było zakryte, żeby nie było widać z daleka, że ej, tutaj jest gigantyczna dziura i tam jest kopalnia, e, tylko sobie elegancko ogarniemy. E, I mam też w planach nieco rozświetlić tam ten dół. Mamy jeszcze trochę zapasu węgla, e, żeby nie spełniło się tam aż tyle mobów, żebyśmy mogli na spokojnie e, tam kopać sobie te surowce. E, więc do tego będzie mi potrzebne bardzo dużo dirtu, żeby to wszystko naturalnie wyglądało. Może trochę stone'a, chociaż na kilofie akurat Silk Toucha nie mamy. Mam tylko tutaj na tej łopacie, więc wykopiemy sobie trochę trawiastego, trochę zwykłego, ale wydaje mi się, że ona bardzo, ale to bardzo powoli kopie. W ogóle kończą nam się chlebki powoli, więc będziemy musieli odwiedzić tamtą wioskę po sianko. Chyba że już wykopałem tam sianko, już nawet nie pamiętam. Odejdźmy nieco dalej, tutaj jeszcze został jeden dircik. E, I żeby to wszystko elegancko wyglądało, żeby nie było widać, że my tutaj mieliśmy do czynienia. I tam się zaczyna już ta wioska nasza. E, więc tędy będziemy przychodzić, chociaż dobra, w sumie lecimy. Nie ma, nie ma co, możemy w sumie zrobić tak i tego nawet nie będzie widać. Okej, i tak to się prezentuje już po moich e, naprawkach. Nie wygląda to w stu procentach naturalnie, ale wygląda lepiej niż dziura, która y, jest bardzo, bardzo głęboka. I jak już tam możecie zauważyć, stwierdziłem, już nie musicie pisać w komentarzach, tutaj zrobiłem e, maleńkie dojście, zastanawiam się tutaj nad jakąś chatką rybacką w przyszłości, ale to wszystko w swoim czasie. Zrobiłem już motykę, bo będziemy musieli wyruszyć em, do tamtej wioski po trochę zboża. I tutaj, jak widzicie, lekkie przemeblowanie. Przemeblowanie, ponieważ tutaj e, z tej strony, tymi schodkami, tutaj gdzieś wybudujemy swój domek. Stwierdziłem, że ten budynek nie będzie naszym domem Jest on jednak specyficzny, a tutaj już wydrążyłem dziury do kopalni. Ta na samym dole nie ma wody, z tego co wiem, ta tą wodę ma. E, I tutaj by zrobiłem windę, więc będziemy musieli również poszukać miejsce, e, gdzie rosną wodorosty, czyli jakiś ocean. E, Z tego co pamiętam, to obok żadnego niestety nie szedłem, ale wpadłem na kolejny pomysł, jak sobie tak siedziałem i zastanawiałem, co by tu jeszcze wybudować, żeby stąd właśnie poprowadzić metro do wioski. I to w sumie do tej też może, ale do tamtej przede wszystkim, żeby tam móc wybudować jakąś e, fabrykę już emeraldów i tak dalej. Więc dobra, wybierzmy się pierwsze przede wszystkim do tej wioski po jedzonko i będziemy musieli iść trochę pokopać, bo nie mamy dużo surowców, będziemy potrzebować mnóstwo żelaza na te tory i tak dalej. Będziemy również potrzebowali lapis lazuli, żebyśmy poenchantowali, bo nie znalazłem go zbyt dużo. Jedynie zenchantowałem sobie kill off, siadł tak, tak sobie, bym mógł powiedzieć, bo Efficiency trzy, Unbreaking trzy nie jest to zły enchant, ale najlepszy również nie jest. Okej, i czy coś mi się jeszcze przyda? Chyba nie. I teraz stestujmy, wezmę sobie tak na wszelki wypadek Instant Health i stestujmy moją pamięć, ale z tego co widzę, czekaj, czy tutaj jest Optifine? Oczywiście, że nawet Optifine'a nie mam, ale wydaje mi się, że tam jest woda, więc w sumie jeszcze mogę wziąć pod rękę. Okej, jest, jest, jest. E, tutaj trochę rozświetliłem, lecz nie kopałem tych wszystkich rud. Rozświetliłem, żebyśmy właśnie mogli na spokojnie tutaj wpaść e, i pokopać. O, w zasadzie nie wziąłem tego miecza, chociaż ten miecz był taki dosyć słaby, bo miał ten knockback, e, który był problematyczny. Tak samo jest tutaj spawner, który może posłuży nam kiedyś jako e, może jakaś e, ekspiarka, chociaż w to wątpię, bo jeden spawner to dosyć mało, żeby zrobić fajną ekspiarkę. Raczej ekspiarki są najlepsze w endzie, bo tam przecież z endermanów leci naprawdę mnóstwo expa. E, więc co, pokopmy trochę tych zwykłych materiałów, ale będziemy potrzebować też lapisu lazuli, więc wydaje mi się, że będziemy musieli pójść nieco głębiej. Okej, bo tutaj są tory, tak jest, więc zgarniamy też tory, one się nam przydadzą do naszej, do naszego metra, które będzie nam prowadziło do wioski villagerów. W sumie redstone to również nam się przyda, bo przecież będziemy musieli też te redstone'owe robić e, tory, e, te, które nas przyspieszają. E, nie wiem, ile będziemy potrzebowali tego żelaza, bo na pewno dużo. Okej, jest tutaj lapis lazuli. On się nam przy... U, ty gościu. Ty, tam są diaksy. Dobrze ja widzę? Dobrze ja widzę. To pokonajmy te potwory. O nie. Dobra, trochę ich tutaj jest, ale na spokojnie. Pyk, pyk. Dobra, pokonany.
O nie, nie wyrzucaj, tylko tutaj, pyk. Tutaj jest kolejny lapis lazuli, więc super. Zgarnijmy tego diaksa, niestety tylko jeden, ale zawsze to coś. Lapis lazuli oczywiście, żebyśmy mieli fajne enchanty. O tak, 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 elegancko. Może jeszcze więcej lapisu, halo, halo. Dobra, zostało mi dziewięć leveli i udało się zenchantować w miarę fajnie hełm na Protection cztery Respiration. Połączyłem oczywiście te dwa, e, które zdobyłem. E, tutaj niestety bez zmiany. Tutaj w zasadzie e, mamy mending, e, tutaj kilowki, bo co mi się udało najbardziej tutaj pozostałości, co udało mi się najbardziej, to zrobić dwa kilofy. Pierwszy daj lajka, czyli to w sumie możesz zrobić pod filmem. Efektywność pięć, Unbreaking trzy, Fortunka trzy, czyli do kopania diamencików, a tutaj ze Silk Touchem efektywność cztery. W zasadzie to moglibyśmy zrobić efektywność pięć, o tym nie zobaczyłem, ile to będzie, dziewiętnaście tak, a tak jedenaście, czyli brakuje nam dwóch leveli, więc wcale nie tak dużo. W przyszłości na pewno sobie taki zrobimy. Ta siekierka, efektywność cztery, Unbreaking trzy, Silk Touchek, spoko. Tutaj Protection cztery wrzuciłem, bo z książki zenchantowałem, Protection trzy, Unbreaking trzy i Death Strider trzy na butach. Więc tak wyglądają nasze enchanty. Po tym jak ubiliśmy smoka, nic więcej się niestety nie udało. Będziemy musieli wykombinować jakąś lepszą ekspiarkę, znaczy jakąkolwiek ekspiarkę, bo takiej nie mamy, żeby lepiej się zenchantować, lecz i tak kozacko nam się udało niektóre rzeczy, przede wszystkim kill off, mega się z tego cieszę, więc jeżeli film Ci się podobał, bo to już jest koniec tego filmu, zostaw proszę łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, by być na bieżąco. Ja dziękuję Ci ślicznie za oglądanie, trzymajcie się, cześć!